Kilka sprayów znaleźliśmy i idziemy, którą skrzynkę dostałam, więc pomalujemy takimi sprayami kolorowymi.
Znaleźliśmy takie zacienione miejsce, w którym możemy pobrudzić sprayami.
Idziemy po tą skrzynkę.
Okej.
Dobra, ja ją dostałam ostatnie. Te naklejki są stare, ale uwiększę ją inaczej.
Okej, to idziemy z nią. Tak, poodklejamy wszystkie naklejki.
No i y, tak jest bez naklejek ta skrzynka. Wiem, że brzydko wygląda, ale no będziemy ją uwiększać, więc
Upiększymy ją, tak, dokładnie. No to dalej.
po wysuszeniu tak wygląda skrzyneczka. W ogóle troszkę taka piękna. Lajki w górę, jak wam się podoba, kliknijcie w dzwoneczek. Jarka.
Pa.
Czekaliśmy, aż skrzynka wyschnie, a w tym czasie kurier przyszedł i podesłał mojego nowego konia.
No jest piękny.
Dobra, odpakujemy?
No pewnie.
Kurde, ale on to mocno zawiązał.
Wiesz już, jakie on ma imię?
Śnieżynka.
I co, cieszysz się? Tak? Czy on jest twoim wymarzonym konikiem?
Ja będę... Tak, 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 tak.
Chcesz zobaczyć, jak skacze na przeszkodach? Co?
Jest, idzie.
Przygotowaliśmy kilka przeszkód i teraz chyba Śnieżynka je wypróbuje. Co ty myślisz? Jak dała radę Śnieżynka?
No dobrze. Śnieżynka dała radę jakoś, ale nie chciała tamtej, e, po tej belce.
Nie chciała przez belkę skoczyć?
Nie. E.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
Dobry. Ma, jest ładnym konikiem dosyć.
Tak.
Ale no boję się o ten biały, bo szybko mi się ubrudzi, więc
To będziesz go czyściła, zrobisz mu spa jakieś, nie?
spa musimy mu zrobić, bo się boję o grzybę jemu. A tak to możecie dawać lajki.